Czy wy wiecie, moi mili, czy wy wiecie, czy wy wiecie, ile babć i ile dziadków jest na świecie, jest na świecie? Dzisiaj wielkie święto, oni swoje święto mają. A wszyscy bardzo głośno, bardzo głośno i śpiewają. Kochamy was, kochamy całym sercem i miłości chcemy dać wam, dać wam jak najwięcej. Kochamy was, kochamy całym sercem i miłości chcemy dać wam, dać wam jak najwięcej. Czy wy wiecie, moi mili, czy wy wiecie, czy wy wiecie, ile babć i ile dziadków jest na świecie, jest na świecie. Każda babcia jest jedyna, jest jedyną wyjątkową. Każdy dziadek jest najlepszy, jeśli dziadkiem daje słowo. Kochamy was, kochamy całym sercem i miłości chcemy dać wam, dać wam jak najwięcej. Kochamy was, kochamy całym sercem i miłości chcemy dać wam, dać wam jak najwięcej.
Tutaj tata stoi.
W świątecznym nastroju, z uśmiechem radości, serdecznie witamy, Mamy dziś gości, bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. Chcemy was nagrodzić super medalami.
To zawiążę.
Moja babcia i mój dziadziuś mają dzisiaj swoje święto, a że bardzo ich kochamy, przedstawienie zaczynamy. Wkrótce Wigilia, czekają dzieci, a ja nie mogę dziś zaświecić.
Co ci się stało, gwiazdko kochana?
Straszliwy katar złapałam z rana.
Może powinnaś iść do lekarza.
Do gwiazdoroga weterynarza.
Nie, weterynarz leczy zwierzęta, a ty, gwiazdeczko, jesteś zbyt święta. Masz tu w prezencie ciepły promyczek. Niech cię rozgrzeje, zdrówka ci życzę.
Bardzo dziękuję, drogie słoneczko. Promyk, syropek, ciepłe łóweczko.
Ach, co ja widzę, że jesteś chora. Musisz wyzdrowieć dziś do wieczora. Choinka czeka, potraw 12, a ty tu leżysz, za chwilę zgaśniesz.
Witaj, Saturnie, boli mnie głowa. Nie będę barszczu dziś gotować, nie będę żadnych pierogów robić.
Muszę cię chyba szybko wyleczyć.
Co ci się stało, siostro kochana?
Złapała grypę, leży od rana.
Musi wyzdrowieć, za chwilę święta. Lepsza niż syrop będzie piosenka.
Tańczą anieli, tańczą weseli, niebiosa prawie gotowe. A my na ziemi, tak zapędzeni, przystańmy chociaż na moment. Pachnie świętami, a my znów czekamy na to, co nowe. Nie czas na spanie, szykujmy sanie, serca gotowe. Kwiatki zielone, już wystrojone, świecą czerwone sukienki. A my na ziemi, prawie bezcenni, przystańmy obok stajenki. Pachnie świętami, a my znów czekamy na to, co nowe. Nie czas na spanie, szykujmy sanie, serce gotowe. Niech pierwsza gwiazda ciemność rozjaśni, niech jasność wszystko się stanie. Niech świat wyzdrowie, niech świat się zjaśni, znów twarz do Betlejem, do Betlejem. Do Betlejem, do Betlejem, do Betlejem. Do Betlejem, do Betlejem, do Betlejem. Pachnie świętami, a my znów czekamy na to, co nowe. Nie czas na spanie, szykujmy sanie, serce gotowe.
Nie mam kataru, jestem już zdrowa, chcę do stajenki prosto wędrować.
Księżycu prowadź, księżycu prowadź.
Cyfry niebiesie, tura kosina, frycie nalosił, bo się ciecinka. Choinka czeka pod las 12, a ty tu leżysz, za chwilę zgaśnie.
To mi tu płacze, to mi tu szlocha, ja go przytulę, ja go ukocham. Puk, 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 do drzwi stuka ktoś. Klik, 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 radośnie dzwoni gość. Otwieram drzwi, to jesteś ty, czekałem tyle dni. Usiądź tu i ogrzej się, a ja zaśpiewam ci. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Ha, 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 uśmiech miło brzmi, hi, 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 radośnie dzisiaj mi. Otwieram mur, prezentów sznur, przyniosłeś wiele mi. Cieszę się, tak miło jest, zaśpiewam znowu ci. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem.
Wróćcie Wigilia, dziś na Wigilię już nie zaświeci, a tam na ziemi czekają dzieci. Mama i tata i babcia z dziadkiem. Wszyscy
Chcieli dzielić opłatkiem.
A to si hesa, a to si flaka, sądów nie będzie, też idzie płakać.
Ho, ho, kochani, ja wam pomogę. Szykuj się, gwiazdko, ruszamy drogę.
A
A gdzie renifer? Gdzie twoje sani? Lepi pierogi u koleżanki. Więc jak zdążymy? Moja w tym głowa, skocznij do Jesteś gotowa?
Jakie pierogi, jaka dziewczyna, skarpety robię, bo idzie zima. Spokojnie zdążę, ze śniegiem spłynę. Przyjdź dobrą nowinę, ojej, już późno, więc znikam stąd.
A wszystkim życzymy wesołych świąt! Pierwsza gwiazdka dziś zabłysła już na niebie, a gwiazdeczka ta migocze też na ciebie. Wokół stołu pełno nas, siedzi mama, siedzę ja, siedzi tata, siostra też, z nami siedzi i nasz pies. Wiatr spędził śnieg, koteł pokrył drzewa. Wtedy księżyc nasz wesoło się uśmiecha. Wokół stołu pełno nas, siedzi mama, siedzę ja, siedzi tata, siostra też, z nami siedzi i nasz pies. To radości czas, to wigilijna chwila. Pastorałka ta wieczerzę rozpoczyna. Wokół stołu pełno nas, siedzi mama, siedzę ja, siedzi tata, siostra też, z nami siedzi i nasz Wokół stołu pełno nas. Siedzi mama, siedzę ja. Siedzi tata, siostra też. Z nami siedzi i nasz pies. Babcia i dziadek to jest spółka, co prowadzi dom na kółkach. W takim domu w zdrowiu stali, mi rodziców wychowali. Za to pięknie im dziękuję i dziś powiem to, co czuję. Będę składać im życzenia, bardzo proste do spełnienia. Kiedy babciu ma kochana, życzę werwy już od rana. Żeby dziadek mąż swój miły, wciąż miał super mega siły. Troski biały, uśmiech przez ci rok cały. By na kółeczkach nadal stał po wnuku sweczkach. Nie wszystkie babcie lubią walczyki, nie wszystkie noszą stare kolczyki, nie wszystkie babcie mają wiele lat. Dla tej jednej babci wesoły jest świat. Babcia, babcia, to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie my. Niektóre babcie przyznacie sami, zatańczą disco razem z dziadkami. Ja chcę bardzo mocno wierzyć w to, że tak będzie to. Babcia, babcia, to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie my.
Drodzy babcie, drodzy dziadkowie, my również chcemy przyłączyć się do życzeń, które składają dzieci. Pragniemy Wam życzyć dużo zdrowia, szczęścia oraz wszelkiej pomyślności. Dzień Babci i Dziadka to także okazja, aby podziękować za Waszą cierpliwość, dobroć i miłość, którą obdarzacie Wasze wnuki. Żyjcie zdrowi i szczęśliwi. Podziękowaniem niech też będą prezenty, które dzieci własnoręcznie namalowały. To są ich takie arcydzieła. Podziękują także gromkim 100 lat.
100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Startujemy, jedziemy naszymi powozami, zaprzęgami zimowymi jedziemy, naszymi wnuczkami. Tak jest. Pada śnieg, pada śnieg, worek sani. Co za rany w saniach, tak można jechać sani. Pada śnieg, pada śnieg, worek sani. A teraz zamiana, kto był z przodu, będzie z tyłu. Zamieniamy się z wnuczkiem. Pada śnieg, pada śnieg, worek sani. Tak jest, możemy zmienić tył. I zatrzymujemy się, obracamy się do siebie buźkami i klepiemy w rączki, piąteczki przybijamy. Można trzy osoby też. Trzy osoby też można. Tak szeroko rozłożyć sobie szeroko. I łapiemy się za rączki, piąteczki i kręcimy się dookoła. I jedziemy w drogę, znowu łapiemy się za rączki, jedziemy. Co za rany w saniach, tak można jechać jak. Hej, pada śnieg, pada śnieg, I znowu zatrzymujemy się i znowu piąteczki przybijamy. Piąteczkę przybijamy. Raz i dwa i trzy. Piąteczkę przybijamy.
I łapiemy się znowu za ręce i kręcimy się w kółeczka. I znowu wsiadamy do naszych wózków i ruszamy dalej. Idziemy, idziemy za naszymi wnuczkami. Hej, pada śnieg, pada śnieg, pada. I zamiana, kto był z przodu, teraz z tyłu, zamieniamy się, jedziemy dalej. I do kolei. Tak, świetnie. Pada śnieg, pada śnieg. I nasza zimowa wyprawa dojechała na miejsce. A teraz poprosimy, żeby nasi dziadkowie i babcie złapali się za ręce, a wy wejdźcie do środka. Dzieciaki się kręcimy w kole, dobra? A jak będzie hasło raz, dwa, trzy, to trzeba szybko podbiec do babci, do dziedziusia i go mocno przytulić, dać buziaka. Dobra? Jesteście gotowi? To państwo w jedną, my będziemy kręcić się w drugą. Kręcimy się w kółeczkach. Idziemy. To my w tą, to państwo prowadzą. Niech zabawa trwa, zabawimy się wesoło, on i ty i ja. Chodźże ze mną, całusa ci dam. Chodźże ze mną. Uwaga, raz, dwa, trzy, biegniemy do babci, do dziadusia, buziaka dajemy, przytulamy szybko, żeby się z nim wycałować. Raz, dwa, trzy, biegniemy, biegniemy, biegniemy. I wracamy szybko z powrotem do kółeczka. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Chodź ty i ja. Chodźże ze mną, całusa ci dam. Chodźże ze mną, całusa ci dam. I szybko biegniemy, raz, dwa, trzy, buziaki dajemy, przytulamy. Szybko, szybko, żeby zdążyć, szybko. Udało się. Uwaga, to ostatni raz, szybko wracamy. I kręcimy się ostatni raz. Idziemy. Zróbmy kółka dwa, niech zabawa trwa. Zabawimy się wesoło, chodź ty i ja. Chodźże ze mną, całusa ci dam. Chodźże ze mną, całusa ci dam. I biegniemy szybko do babci, do dziadusia, szybciutko. I przytulamy i buziaka dajemy. Mamy tutaj główną parę prowadzącą. Ta para nam coś pokaże.
Brawo dla odważnych.
Gdy tak, odważny, brawo. Ta para nam coś razem pokaże, na przykład będziemy się, powiedzmy, tak jak piłowanie, na przykład będziemy razem robić, albo będziemy razem za ręce machać, albo będziemy się obracać, dobrze? To państwo coś wymyślą przez ten czas, my będziemy się kręcić, a gdy będzie hasło ło, to zrobimy razem coś takiego, zobaczcie państwo. Lekko uginamy kolana i robimy ło. I wtedy patrzymy na naszą parę główną, oni coś nam pokażą, na przykład to nasze piłowanie, to łapiemy wtedy wnuczka, wnuczkę i piłujemy, dobrze? A później państwo będą mogli się zmienić z kimś i kogoś wybrać. Dobra? Spróbujemy? Dobra, to my na razie się łapiemy za ręce i wędrujemy już po naszym kole. To idziemy po kole, zobaczcie się. Idziemy po kole, a państwo coś sobie myślą, mogą tańczyć w środku.
Uwaga, i robimy ło. Ło. Co mamy powtórzyć? O, piłowanie. Łapiemy wnuczka, wnuczkę, piłujemy razem. I zamiana. Kogo Państwo wybierają? Na zamianę. Zamiana. To Państwo wchodzą, a my wychodzimy. A my idziemy dookoła. Zatrzymujemy się, robimy ło. Uwaga. Ło. Co robimy razem? O, przysiady. O, dobre. I zamiana. I startujemy. Ja już pokazuję kto co. Zacznę od Państwa. To jest zagadka, świetnie. Dla pana Władka i dla sąsiadki pani Renatki. Teraz razem. Czy jest sąsiadki wnuczka? Pani Renatki? Tak jest. Czy tego dziadka od pana Władka? Jakiego dziadka? Tak jest. Pyta Renatka. To jest zagadka dla pana Władka. I przyspieszamy troszkę. To jest zagadka dla pana Władka i dla sąsiadki pani Renatki. Razem siatki. Czy jest sąsiadki pani Renatki? Czy tego dziadka od pana Władka? Tak. Jakiego dziadka? Pyta Renatka. To jest zagadka dla pana Władka. I jeszcze szybciej. To jest zagadka dla pana Władka i dla sąsiadki pani Renatki. Razem. Czy jest sąsiadki pani Renatki? Czy tego dziadka od pana Władka? Jakiego dziadka? Pyta Renatka. To jest zagadka dla pana Władka. I ostatni raz. To jest zagadka dla pana Władka i dla sąsiadki pani Renatki. Razem. Czy jest sąsiadki pani Renatki? Czy tego dziadka od pana Władka? Jakiego dziadka? Pyta Renatka. To jest zagadka dla pana Władka. Brawo!